Jezus Chrystus w filmie od Meki przez Pasję po Wybranych. I tak długo twórcy beda mieli problem, jakim Jezusem ma być w ich dzielach. Brodatym blondynem, czarnowlosym modelem wyjętym z katalogów mody, przybranym na modlę zblizona do kanonów obowiązujących w jego czasach, a może wychudzonym, zylastym rudzielcem o twarzy niezgodnej z powszechnymi wyobrażeniami? To pierwsze wątpliwości twórców. Jest i drugi, wciąż nierozwiązany, problem. Jak pokazać w filmie historię Jezusa? Zgodne z kanonem. Czyli jedna z czterech Ewangelii. Przecież nie jest ona kronika życia Chrystusa. Jak i czym wypełniać luki w znanej nam historii. W serialu Wybrani, dwa sezony, twórcy wypełnili te luki, może stąd tak wysokie oceny. Filmów z Jezusem z Nazaretu w roli głównej nakrecono podobno półtorej setki filmów. Gdzie Jeszua pojawia się w tle, jest znacznie więcej. Pierwszym obrazem była Meka Chrystusa z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Podawana jest też data tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Włoska, dziesięciominutowa produkcja. W tysiąc dziewięćset trzecim roku powstał drugi film, Żywot i Meka Jezusa Chrystusa. Francuska produkcja czterdziestoczterominutowa produkcja nakręcono w Egipcie i Palestynie. A niektóre sceny były ręcznie pokolorowane. Trzeci film From the Manger to the Cross z rozmachem. Bo za trzydzieści pięć tysięcy ówczesnych dolarów, w roku tysiąc dziewięćset dwunastym Amerykanie. Pierwszym filmem dźwiękowym w historii kina nowotestamentowego była dziewięćdziesięciominutowa francuska Golgota z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Wówczas pojawił się kolejny problem, w jakim języku ma mówić Chrystus? Za sześćdziesiąt dziewięć lat rozwiązał go reżyser Pasji. W latach czterdziestych praktycznie nie kręcono filmów poświęconych wyłącznie Jezusowi. W latach pięćdziesiątych ten trend utrzymał się, ale stworzono obrazy, w których choć Chrystus pojawiał się na chwilę. De facto jego osobie były one dedykowane. Wspomnijmy choćby Quo Vadis z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, Przecinek Szatan z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku i Ben Hura z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku to były superprodukcje z rzeszami statystów gwiazdami ówczesnego kina. W filmach nowotestamentowych twórcy nie mogli zbytnio popadać w komercję, gdyż tematyka świata. A czuwających nad szarganiem świętości nie brakowało. Dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku pojawiło się dzieło na miarę tych z epoki kina niemego. Włoski geniusz stworzył sześćgodzinnego Jezusa z Nazaretu. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym kinem nowotestamentowym wstrząsnęło ostatnie kuszenie Chrystusa.
Wybitna ścieżka dźwiękowa z muzyka odegrana na zrekonstruowanych instrumentach z tamtych czasów i atmosfera skandalu. Nakręcony na podstawie powieści Nikosa Kazantzakisa o takim samym tytule, przed Soborem Watykańskim drugim byla w indeksie ksiąg zakazanych. Z wielkim trudem, reżyser przez dziesięć lat szukał producenta, jest i pozostaje filmem jedynym w swoim rodzaju. Dla jednych genialny, dla innych obrazoburczy. Możliwe, że wielu ateistów od urodzenia dzięki niemu bliżej poznała historię Jezusa z Nazaretu. I dochodzimy do roku dwa tysiące czwartego i Pasji. Nowe podejście do kina jako takiego, w tym filmie mówi się nie po angielsku, włosku, francusku, ale w językach, którymi posługiwano się wówczas. Rzymianie mówią po łacinie. Jedni Żydzi po hebrajsku, inni po aramejsku, ojczysty język Jezusa, słyszy się też grekę. Scenariusz jest ewangeliczny i nie ma w nim miejsca na interpretację. Reżyser chciał, by film wyświetlano bez tłumaczenia, bo uważał, że historia jest tak znana, że wszyscy wiedzą, o co w niej chodzi. A na koniec przedstawiamy dziesięć najlepszych filmów o Jezusie Chrystusie według portalu Filmweb. Ranking sporządzono na podstawie ocen użytkowników, co oznacza, że mogę pokrywać się z ocenami i wyborem profesjonalnych filmoznawców. Ale nie muszę. Zresztą niekoniecznie w tym zestawieniu filmy z wyższa ocena zajmuje S A wyżej ulokowane. A zatem numer dziesięć, Maria Magdalena, dwa tysiące pięć, ocena społeczności F W. pięć, pięć dziesiątych. Numer dziewięć, Spotkanie z Jezusem, dwa tysiące siedem, trzy dziesiąte. Numer osiem, Ostatnie dni na pustyni, dwa tysiące piętnaście, pięć, osiem dziesiątych. Numer siedem, Jezus Chrystus Superstar, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. pięć, cztery dziesiąte. Numer sześć, Opowieść Wszechczasów, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, siedem dziesiątych. Numer pięć, Inni ludzie, dwa tysiące dwadzieścia jeden. sześć, sześć dziesiątych. Numer cztery, Pasja, dwa tysiące cztery, siedem, cztery dziesiąte. Numer trzy, Żywot Briana, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, siedem, dziewięć dziesiątych. Numer dwa, Ewangelia według świętego Mateusza, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery, siedem, trzy dziesiąte. I numer jeden według układanki przygotowanej przez Filmweb, Ostatnie kuszenie Chrystusa, dwa tysiące cztery. siedem, siedem dziesiątych. Nie do końca zgadzam się z taka klasyfikacja. A państwo?